Nie wiem, czy jesteście tak zdziwieni jak ja, jak leci ten dialog w tej Ewangelii. Wyobraźmy sobie więc scenariusz dosyć podobny, żeby uchwycić to, co jest dziwnego w tym tekście. Wyobraźcie sobie, że poprosicie mnie, naucz nas grać na instrumencie, a ja wam odpowiadam, gdybyście grali na instrumencie, moglibyście ciekawie spędzać czas. Jakoś to w ogóle nie odpowiada na to, o co prosiliście. Powinienem wziąć i nauczyć was, jak się gra, a nie opowiadać wam o tym, co się będzie działo, gdy będziecie grali. A tymczasem z wiarą widocznie jest tak, że to się łączy, że Jezus faktycznie odpowiada na prośbę uczniów. Zobaczmy więc, co On robi, w jaki sposób można pomnożyć, przymnożyć sobie wiarę. A robi, zdaje się, dwie rzeczy. Pierwsza jest taka. Poszerza im perspektywę tego, co oni uważają za możliwe. Na początku swojego głoszenia Jezus przychodzi i mówi do wszystkich ludzi: przybliżyło się Królestwo Niebieskie, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. W tym takim pełnym nadziei, trochę wzburzonym społeczeństwie, które cały czas czekało na objawienie się Mesjasza i czasów ostatecznych, Jezus, który mówił takie słowa, to jest nic innego jak Jezus, który mówi: słuchajcie, będzie się działo. To jest teraz, to jest tutaj, kiedy będą się działy niezwykłe rzeczy. Rozbudza ich pragnienie, rozbudza ich marzenia. Także właśnie spodziewają się, że oto zaraz w ich życiu, za ich czasów wydarzy się coś wielkiego. I to jest właśnie to, to jest to, co rodzi wiarę. Kiedy czytamy dzieje apostolskie, kiedy czytamy żywoty świętych, czytamy coś, co się wydarzyło dawno temu i przychodzi na nas właśnie taka myśl, co by było, gdyby także i to, gdyby to była historia także i moja. To jest to miejsce, gdzie rodzi się wiara. To jest to miejsce, z której wiara bierze siłę. Właśnie ta myśl o tym, że tak, to jest możliwe w moim życiu i że wielkie rzeczy mogą się dziać. W tej Ewangelii Jezus mówi o przenoszeniu morwy w morze, czyli w środowisko, którego bardzo nie lubi. Kiedy indziej mówi o przerzucaniu całej góry. Zobaczcie, jak wręcz takie infantylne są to obrazy. Znaczy, że ci apostołowie, którzy tam przebierają nogami, myśl, już sobie wyobrażają właśnie, będę przerzucał góry, będę robił rzeczy niezwykłe, niemożliwe. To brzmi trochę dziecinnie, trochę infantylnie, ale to jest ten mechanizm, to jest ta moc. Właśnie uwierzyć, że w moim życiu jest to możliwe. I to jest pierwsza rzecz. Poszerzyć to, co ja uważam, że jest możliwe w moim życiu. A druga rzecz jest, to jest ten dodatek Jezusa, który mówi o tym słudze, który mówi, sługą nieużytecznym jestem.
Bo druga rzecz, która rodzi wiarę, druga rzecz, która sprawia, że naprawdę potrafimy wznieść się ponad samych siebie, to jest zobaczyć, że jest ktoś cenniejszy, ważniejszy niż ja. I tutaj nie chodzi nawet o kogoś, kogo ja kocham, tylko chodzi o to, że wszystkie rzeczy, wszystko, co kocham, wszystko, co szanuję, wszystko, co podziwiam, wszystko to ma, coś, ma swoje źródło w czymś jeszcze większym. I jeśli zobaczymy ten nasz świat, że on jest właśnie dużo wyższy, że ten sufit, do którego możemy iść i to, to, komu możemy służyć, jest właśnie większe, niż by się spodziewało. Gdy zobaczymy wielkość Boga, wtedy prawdziwie też się rodzi w nas ten rezonans wiary, że my chcemy służyć czemuś, co jest wielkie. Więc dzisiaj te dwie rzeczy chciałbym, żebyśmy sami jakoś poszukali w sobie. Poszukali właśnie tego głos, głosu, który mówi w tobie, jakie niezwykłe rzeczy pobudzają twoją wiarę. Jakie cuda chciałbyś zobaczyć w twoim życiu. Czy one się wydarzą? Nie wiem, ale sama myśl dopuszczająca to, że tak to jest możliwe, już rodzi wiarę. I wreszcie druga rzecz. Zobaczyć na wszystko to, co kochasz. Zobaczyć na wszystko to, co cenne i powiedzieć sobie, to wszystko ma, coś, ma nad sobą coś jeszcze cenniejszego. I to Jemu, to temu czemuś chcę służyć. Bogu, które, od którego pochodzi wszystko, co cenne. Filozofia i teologia idą ramię w ramię w naszym dominikańskim życiu. Nie uczymy się tylko teologii, nie uczymy się tylko o Bogu, ale uczymy się także o otaczającym nas świecie i o człowieku, o tym, kim jest i jak myśli. To właśnie studia te filozoficzne umożliwiają nam coraz skuteczniejsze głoszenie słowa i mówienie o Bogu w tym świecie. Razem z naszym, moim współbratem Pawłem zaczynamy studia. Ja w Warszawie, a on na Uniwersytecie Amerykańskim w Saint Louis. Jest to jeden z najlepszych uniwersytetów, gdzie może dostać takie wykształcenie, ale żeby było to możliwe, potrzebujemy zebrać pieniądze, żeby go tam wysłać. Dlatego jeśli to tylko możliwe, zapraszamy Cię do zaangażowania się w zbiórkę pieniędzy po to, aby brat Paweł był dobrze wykształconym dominikaninem.
Zapisz się na chlebakowy newsletter i bądź na bieżąco.